Witajcie! Raczej chciałem powiedzieć ja, że dzień dobry, a nie ty, bo ty nie jesteś Rola Goodeya. A co, ja zawsze tylko odpowiadam. Nie oglądałeś filmik? Zawsze Czesiu mówił tak. Dużo razy. O, masz rację. Pamiętasz wczoraj był dzień dzikiej przyrody i mieliśmy takie dziwaczne spotkanie. O, fajnie, tylko niczego jeszcze nie zapamiętałem. No jak to, nie pamiętasz? Wszystko ci opowiem, calutko opowiem. No to siadaj i bądź cicho, bo nie posłuchasz tej historii i niczego nie zapamiętasz. Okej, jestem wsłuch. Okej. To było tak. Gdy my chodziliśmy tak, to rozdawaliśmy plakaty zwierząt. Podkładaliśmy tak po kolei, żebyśmy tak mieli. To było dla dzieci, ale nie wychodziło nam. O, nie wychodziło nam śmieszne. Tutaj ustaw Nikoś, okej. Na pewno malutką samochodom spodoba się. Potem zabiorą te plakaty. Raczej my zabierzemy. Przecież nie wolno tak zabierać. Oglądałem bajkę, że jakieś dzieci urwały Fineasz i Ferb. Ja to pamiętam bajkę. Zostało nam kilka zwierząt. Gdzie chcesz je postawić? O, słonie sobie tutaj postawię. A ja też papugę tutaj ustawię. Ustawię tu małpkę. No i mysz. Ojejku, jak to nie wychodzi. Stawiaj się, stawiaj. Ty też. Och, dlaczego to jest trudne postawiać plakaty? Po co wymyśliłem taki koncert? A raczej takie spotkanie. Wow, super. Okej, idziemy. Zaczynka!
Psz. Ojejku, co to się dzieje? No tak. Słyszę dźwięk. Posłuchaj. Tip, tip. O, słyszę dźwięk klaksonu. O! Ktoś tu jedzie. Ktoś tu jedzie. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Cześć, rakieto. Cześć. Radość, radość. Wiecie, że jest Dzień Dzikiej Przyrody dzisiaj? Tak. A co robisz? Jadę sobie, jadę. A my tu dzikujemy, bo to jest dzikie. Więc musimy robić, co jest dzikie. Zaczekaj! Wow, jak szybko pojechał. Wow, szybko to pojechał. Wow, wow, wow.
Chłopaki, chłopaki, nie wiecie, co wczoraj zrobiłem? Był konkurs wyścigowy, ścigałem się ze skorpionem.
Wow, opowiedz tą historię, proszę, please, please. Opowiedz Dominiczkowi i Nikosiowi. Okej, to było tak. Na początku był start o w tym kamieniu. Start! I skorpion był pierwszy. Wyskoczył z górki na pazurki, a raczej w górki na pazurki. Potem byliśmy na ulicy, w której musimy zdecydować drogę, w której jest meta. Nie wiedzieliśmy.
Ale ten skorpion pojechał byle jak. Ale ja patrzyłem, w którą stronę są koniczyny. Ile koniczyn jest na więcej po trawie. Ten rządek to były tutaj. Ten rządek to ten. A ten rządek to ten. A ten to przyjemniej ten. Ale ja wiedziałem, gdzie pojechać.
I wyskoczyłem z rampy. I zrobiłem wielkiego flipa. Py, py, py!
I wygrałem. A gdzie ten krab? Pojechał wzdłuż komina.
I wyskoczył. I zrobił tak. Py, py, py.
Dobrze, że miał spadochron, bo nie może zginąć. A ja wygrałem ten dzisiejszy turniej. I było tak.
O, to było czaderskie.
Fajne. Dzika przyroda! Wow, jaka dzika przyroda. Kapum.
Były, ły, ły, tak za, były, ły, ły, tak za,
były, au,
tak za, były, ły, ły.
Ojejku, jak ci się przyjemnie być w tym. Wiesz? Fajnie, że z nami mieszkasz. No i to jest...
Nie!
Przecież wcześniej nie poukładaliśmy na dzisiejszy. Musimy teraz to położyć. To nie jest fajny ten dzień. Pokładajmy to wszystko. Tu nasz wąż. Ojejku, jak to było fajnie. Ładnie poukładaliśmy, a oni to już psujce są.
No i poukładaliśmy. A wiesz, dlaczego poukładaliśmy tutaj, tutaj? Niedobre miejsca dla mnie. Wiesz? Do tej pory może to nie będzie. No joj. No joj. No joj. <laughs> Co śmiesznego? Wiesz, mam taką karteczkę. Poglądamy ją na koniec? Pewnie, że tak. Odsuń się i oglądamy. O, spójrz, tam jest miotła. Koniec.